Mam tylko jeszcze pytanie do Sheeya. Gdybyś dostała propozycję zawalczenia z jakimś facetem, tylko takim wiadomo, podobnym gabarytami do siebie, no to czy byś wyszła do niego?
Podobnym gabarytami do mnie.
Ty ważysz ile? Około?
Teraz 66 kg.
No to myślę, że nie byłoby problemu.
Z Łaszczykiem.
Tak.
<laughs>
Ty ile ważysz?
Chcecie wskrzesić Olejnika.
No właśnie.
No tak, Marcin walczy w kategorii piórkowej.
Ale na sparingach ja mam problem z nią, ona jest silna w chuj.
Ja miałem pas w kategorii 66 kg.
To oni powinni walczyć.
A.
Oni się, myślę, że parter jest czasami trenowany.
Delikatnie.
Tak, delikatnie, ale...
Nie, ale to by mega było, kurwa.
Mogłabym, ale pod warunkiem, że ten mężczyzna jakby właśnie to nie byłby na przykład Kamil Łaszczyk, który jest 66 kilo, ale są same mięśnie jakby, no nie?
A jest ktoś taki?
Tomek Olejnik?
A Gimper?
O kim myślisz?
Za ciężko.
Ja nie mam, ja mam rekord do
Ale
Spokojnie.
nareperowania, nie mogę przegrać znowu.
jakbyś schudł do 66?
Kochani, Mandzio zbije do 6-6 i lecimy z tym.
Bić.
Jakbyś zbił do 66?
To byśmy mogli, no.
Mogli.
No dobra, a czy jest ogólnie w polskim internecie ktoś, kto przysłowiowo cię wkurwia, z kim mogłoby się odpalić?
To by było zajebiste, kurwa.
No jakbym poszukała, to pewnie by się znalazła. Nie wiem, ja nie myślę o takich osobach po prostu. Nawet jak są, no to nawet jak kogoś nie lubię, to po prostu nie interesuje mnie jego osoba, omijam go i tak dalej.
Musi ktoś być. Ja myślę, że od razu już masz kogoś na myśli.
To nie jest tak, że no nie wiem, pewnie jakbym się namyśliła, to ktoś taki by był, no nie? Kto by mnie zdenerwował, ale niekoniecznie, plus profilu właśnie taki, który by się nadawał do walki mężczyzna raczej też ciężko, ale tak jak mówię, byłabym w stanie, myślę, że się tego podjąć, gdyby to był mężczyzna albo w mojej wadze, który po prostu nie byłby w treningu, albo jakby był lżejszy, na przykład 60 kilo, nie?
No. Okej.
Nie wiem, Kruszwil, czy...
Dobra, nie kończ.
Ogólnie, że ja
Cicho.
No.
muszę coś powiedzieć,
Nie kończ. Nie kończ.
No.
mnie to rozjebało.
Nie no, skończ, dawaj.
Ogólnie dostałem informację z reżyserki, jakby od oficjalnego filaru Fame MMA tutaj, odnośnie matchmakingu.
No.
<laughs> Nie będę mówić, co ci powiedzieli, ale odnośnie zestawienia ciebie z facetem.
Że jest to zły pomysł, powiem tak delikatnie.
<laughs> Zły pomysł, ale jest to powiedziane naprawdę delikatnie.
Bardzo delikatnie. Pozdrawiam tą osobę.
<laughs> Pozdrawiamy.